Pierwsze jazdy na torze za tobą, jak podsumujesz te 2 dni w Krsko?
No, pożytecznie spędziliśmy, bo dwa porządne, solidne treningi i na dobrym torze, bo tor jest bardzo dobrze przygotowany i można było naprawdę fajnie pojeździć. I tyle, no więc tutaj coś powiemy po następnych jazdach, bo dzisiaj no to, czy wczoraj rozjazdki tylko takie były na torze i trudno coś powiedzieć bliżej o sprzęcie.
No właśnie, do Krsko przyjeżdżasz jeszcze za tydzień, następnie będziesz startował w Anglii. Wygląda na to, że na początku sezonu w Polsce będziesz tym zawodnikiem, który będzie taki objeżdżony najbardziej.
No być może, no stąd też ta decyzja na wyjazdu do Anglii, więc myślę, że to przyniesie jakieś tam korzyści w postaci jakiegoś większego rozjeżdżenia się, bo tego brakowało w zeszłym roku. Już dzisiaj inaczej to wygląda, już jesteśmy po pierwszych jazdach, a mamy przecież koniec lutego, także to jest pozytywne.
Jak w trakcie jazdy spisują się te nowe tłumiki?
Trudno powiedzieć, tor jest, tak jak powiedziałem, dobrze przygotowany, nie jest jakiś bardzo wymagający, więc nie było jakichś tam wielkich kłopotów, ale na innych obiektach właśnie kilka dni temu jeździli koledzy w Goriczanie niedaleko, na cięższym torze, no nie jest to przyjemna jakaś jazda, no ale trudno, taka jest decyzja i musimy się do tego jakoś już przyzwyczaić i w tej chwili skupić się na tym, co najważniejsze, więc na przygotowaniu do sezonu.